Siema Adixu, wszystkiego na...
Odzia! Cześć Adixu, wszystkiego najlepszego, dużo robuxów, subów, motywacji życzę ci ja i leżący Tedy.
Siema Adixu, słuchaj, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, no i Mordini, idol, kurde, 100K na YouTubie masz wbić dla mnie. Zrób to dla mnie, dawaj, nie poddawaj się, ja w ciebie wierzę, uda ci się. To nie jest takie łatwe, ale to jest możliwe i ja w ciebie wierzę, nie poddawaj się. Nara.
Adixu, z okazji twoich urodzin chciałbym ci życzyć 100 lat, szczęścia i pomyślności. I pieniędzy, to też chyba ważne, co nie? I najlepszych petów w Pet Simulatorze i milion ludzi na live'ie. No, to ode mnie takie tutaj szczere od serduszka.
Siemka Adixu, chciałem ci życzyć wszystkiego lepszego, żebyś się nigdy nie poddawał i osiągnął jak największy sukces. I jeszcze pewnie przydadzą ci się Robuxy, których życzę ci miliony. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, no i trzymaj się, cześć!
Siemano Adix, chciałem złożyć życzenia z okazji 18 urodzin, przede wszystkim zdrowia oraz dalszych sukcesów na YouTubie, jakim jest 60 tysięcy subskrypcji.
Witaj Adix. Ogólnie życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, żebyś się zmieniał na lepsze, nie na gorsze, o nie, nie, na lepsze. I dużo artanie pieniędzy Ci życzę, tak. I zdrowia, i żebyś się zmieniał na lepsze i nie na gorsze. Narka.
Siema Adrianek, wszystkiego najlepszego z okazji twoich urodzin. No i co, pozdro z Piły.
Cześć Adix, tu Ami i słyszałam, że to twoje 18 urodziny, więc życzę powodzenia w tym dorosłym świecie, dużo subskrypcji i zdrowia.
Siema Adixu, z okazji twoich urodzin chcielibyśmy ci życzyć
dużo zdrowia,
szczęścia i pomyślności,
dużej ilości mamony,
dużo robuxów,
fajnych samochodów,
no i przede wszystkim wbicia 100 tysięcy subów na YouTubie.
Życzę ci Angie
i Mefiek.
Siema Adix, ogólnie to słyszałam, że masz 18 urodziny. No już trochę stary jesteś, ale i tak przed tobą dużo. Wszystkiego najlepszego, ogólnie życzę ci zdrowia, szczęścia, pieniędzy, mimo że i tak już bogaty jesteś. Do bicia 100K na YouTubie, bo podobno to twoje takie małe albo duże marzenie. Ogólnie to życzę ci jeszcze tego, do czego dążysz. Pozdrawiam.
Siema, wszystkiego najlepszego Adix. Dawno cię nie oglądałem, ale życzę ci wszystkiego najlepszego, dużo robuxów, dużo znajomych, wszystkiego co tam chcesz.
Adiś, tutaj ten lepszy chyba admin. Niewiarygodne, że możesz sobie sam już wódę kupować. Przede wszystkim życzę oczywiście wszystkiego dobrego. Wydaje mi się, że 100K jest już zbyt blisko, więc życzę Ci tak co najmniej z 500 000 subów i to oczywiście jak najszybciej. Szybkiego unbana na FiveMie i tej wymarzonej Tesli. <laughs> Masz też łeb do interesów, więc życzę Ci, żeby zawsze wszystko szło po Twojej myśli i to w sumie na tyle. Raz jeszcze 100 lat.
A więc siema Adix, tutaj Wytyczny. Chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego w tym roku. W tamtym roku życzyłem ci 10 tysięcy subów. W tym roku życzę ci 100. Nie wierzyłeś w 10 tysięcy, więc może uwierzysz w 100. Chociaż po tym jak to za chwilę będzie to 100 tysięcy i to jest kwestia kilku dni. <laughs> A przynajmniej mam taką nadzieję. Życzę ci oczywiście wszystkiego co najlepsze. W tamtym roku też życzyłem ci, żebyś nie miał Intela w komputerze. Teraz ci życzę, żeby Artan Label podbił rynek i żeby był top 1. Więc na razie pozdro czat i co, wszystkiego najlepszego.
Siemaneczko truskawy, z tej strony Jamnik Ania Dekos. Dzisiaj w tym dzisiejszym nagraniu chciałem złożyć życzenia Adixowi z okazji urodzin, więc wszystkiego najlepszego, byku. S.
Siema Adix, wszystkiego najlepszego, grubasie.
Siema Adixu, słyszałem, że już jest 18. Wszystkiego najlepszego, życzę ci dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności i czego sobie wymarzysz.
Siema Adix, z okazji twoich 18 urodzin chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego, dużo dziewczyn i chłopaków oraz zajego melanżu. Siema.
Jako iż dzisiaj są twoje 18 urodziny, razem z Jalobro chciałybyśmy życzyć ci udanej imprezy, zdania prawa jazdy, pierwszej ofiary na bazach, sukcesów Art Label, jakkolwiek się to czyta, zarabiania milionów oraz srebrnego przycisku.
Siemaneczko, byczku, Adixu. No to co? No, życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Życzę ci sporo szczęścia w przyszłości oraz teraźniejszości. No i co tu powiedzieć? Trip Gang na zawsze, nie?
Siema Adix, życzę ci zdrowia, szczęścia i żebyś przez najbliższy miesiąc nie wpadł pod ciężarówkę. Siema.
Guten Morgen, herzlich willkommen in heutigen Morgen Richten. Dalej nie umiem, dlatego witam Państwa w Simon Newsach i odbieram właśnie pierwszy telefon prosto z Niemiec. Halo?
Hallo Adix, ich wollte dir nur alles Gutes zum Geburtstag wünschen.
Tak, również wiem, co on powiedział, ale akurat mam napisane na kartce. Adixu, wszystkiego najlepszego chciemy ci życzyć wraz z Przemixem, abyś nie przestał nagrywać, tak jak on, abyś miał dużo petów, jeśli cię to nadal obchodzi, wszystko co sprawi ci przynajmniej dużo pieniędzy, zdrowia, szczęścia i wszystko, co tylko wymarzysz. Czekaj, ej, Przemix, słyszałeś? Ktoś mi przerwał. Uwaga, czekaj, druga kamera i... Co tam jest?
Wszystkiego najlepszego!
Dobra, wyłączamy to, usuń to z internetu.